Wózek stał na wjeździe na rampę przed naczepą, a oni sobie poszli na papieroska, nie wiem, widocznie przerwę mieli. Ale dobra, nie o tym. Najfajniejsze jest to, co za chwilę zobaczycie. Zbieram się do ruszania, a tu co? Znowu dyskoteka. Nie odpali. Elegancko. I stoję pod rampą, a tutaj o godzinie szóstej zacznie się kocioł. Rozładunki, załadunki tutaj walą kontenerami praktycznie. Nie ma gdzie się zawrócić. Jak ktoś oglądał film z Dafa sto pięć, jak tutaj też stałem, tylko że odjechałem od rampy i wtedy rozrusznik padł. Co tu się działo? Nie wiem, dzwoniłem do szefa, obudziłem go. Myśli duma. Szuka numerów e, do serwisu jakiegoś całodobowego. Jak nie, to trzeba będzie dzwonić rano do serwisu Dafa. Nie wiadomo, czy tak od strzała przyjadą. W każdym razie rampa zajęta. Trochę lipa z tego względu. Jeszcze też myślał o czymś takim. Wziąć znowu niebieskiego, odpiąć, przyjechać tutaj samym koniem z Suwałk. To co najmniej sześć godzin.